Witam serdecznie po dłuższej przerwie wrzucania filmików, tak? No teraz były tylko streamy, filmików nie było. W końcu jest filmik i nowy filmik to będzie nowa seria tak naprawdę. Będzie to seria Co myślę? Tak mi się wydaje, że tak to nazwę, jeszcze nie wiem. Ale no tak załóżmy, nie? Załóżmy, przyjmijmy teraz na ten moment, że to jest Co myślę i jest teraz o czym myśleć, ponieważ w Stanach są fajne, fajne wydarzenia, prawda? I sobie o tym troszkę powiemy. Generalnie nie chcę się jakoś zagłębiać w to, czy mają prawa, czy nie mają praw. To nie chcę jakoś w to wchodzić. Generalnie zobaczyłem filmik od h3h3, bo teraz siedzę trochę na zagranicznym YouTubie i po prostu no nie podobało mi, zły byłem, jak to oglądałem. Bo jest takie granie na emocjach, którego ja nie lubię. Po prostu nie lubię takiego grania na emocjach. I teraz tak, uwaga. Jeszcze zanim zaczniemy, proszę bardzo, tutaj się pochwalę. Mikrofon, prawda? Nowy mikrofon, pożyczony co prawda. Jak kogoś nie było na streamach, to może nie wiedzieć. Jak ktoś był na streamach, to wie. Jest pożyczony mikrofon, także dźwięk powinien być dużo lepszy. Fantastycznie. No dobra. To lecimy. George Floyd został zabity przez policjanta, tak? Nie oszukujmy się. Gość został wyciągnięty z samochodu, opierał się oczywiście, wyciągnięty z samochodu, policjant trzymał go kolanem tak długo, że aż zemdlał. Potem jak zemdlał, trzymał go jeszcze ze 3 minuty, jakoś tak, gdzieś koło tego czasu. No i po prostu George Floyd niestety odszedł z tego świata, prawda? Także nie ma tutaj wątpliwości, że to była zbrodnia, tak? Tak nie powinno być. Nadużycie władzy ewidentne, tak? Tutaj nie ma o czym dyskutować. I teraz zaczęły się protesty. To do protestów zaraz przejdziemy. Zaczęły się protesty i wszyscy generalnie wrzucają sobie ten hashtag BlackLivesMatter, tak? Że czarne życie ma znaczenie. Jakoś tak to tłumaczyć można, nie? I natknąłem się na filmik h3h3. Jak ktoś kojarzy, to wie, o kim mówię, może już widział ten filmik. I teraz tak, puścimy sobie pierwsze, tam są chyba 2 minuty, potem to już jest po prostu rozmowa na ten temat, ale która, no już nie będziemy przechodzić przez cały filmik. Te pierwsze 2 minuty miały, no nie podobały mi się bardzo. I teraz uwaga, lecimy z filmem, to już mam wszystko przygotowane. Założę słuchawki, żebym słuchał z wami. Dobra.
When I was 16 years old, I had my first encounter with a police officer. I was drinking underage. I was drinking a beer on the beach, walking with a friend. And the officer, when he shined his bright light on us, I panicked and threw the beer in the bush, hoping he wouldn't see it. Of course, he did. He approached us and he said, "Why did you throw your beer in the bush?" And I said, "Well, I was trying to hide it." He said, "Grab the beer, pour it out, and just be on your way." And I thought, man, I really dodged a bullet. You know, drinking underage you can get in a lot of trouble for that. And
Dobra, no i tu mamy pierwszą sytuację, tak, że pił, był niepełnoletni, wzięli, wyrzucił piwo, policjant, jak zobaczył policjanta, policjant to zobaczył, powiedział, żeby wziął to piwo, tak, i żeby poszedł tam w swoją stronę. Także policjant zachował się w dość miły sposób. No i generalnie potem jest druga sytuacja, gdzie wiózł, to już nie będę puszczał tego, tak, będziemy puszczać tego filmiku i mówił, że tam wiózł ze sobą marihuanę, tak, i po prostu go złapała policja, kazała mu zjechać, on zjechał gdzieś tam na następnym zjeździe, policjant podszedł, zapytał się, dlaczego zjechał i powiedział, że to jego pierwsza kontrola i policjant powiedział, dobrze, niech pan następnym razem zjeżdża szybciej i go puścił. I potem jest tekst, zaraz.
pull over into the shoulder. And I got away, you know? And I walked away thinking, man, you know, cops are really thoughtful, nice.
No. I to jest moment przełomowy.
I've had great experience with the police. But now I find myself wondering, if the color of my skin was different, how would those two situations have played out?
I tutaj jest całe clue tego wszystkiego, to co mnie najbardziej irytuje. Ja wam mogę powiedzieć, ja wam mogę od razu powiedzieć, co by się stało. Otóż policjant przeszukałby takie auto i miałby ku temu sporo powodów. Miałby ku temu sporo powodów, ponieważ, uwaga, i tutaj, żeby nie być gołosłownym, tak, żeby nie być gołosłownym, mam tutaj otwartą tabelkę z akt FBI, prawda? Tutaj jest cała tabeleczka i jest napisana ilość, tutaj otworzyłem akurat morderstwa, ale tam były jeszcze gwałty i tak dalej. Generalnie przestępstwa czarnoskórych i białoskórych. I tutaj mamy tak. Pierwsza rzecz, jaką widzimy, tutaj jest różnica Ile jest takich osób, które popełniają morderstwa, tak? Czyli mamy tutaj 5000, podciągnijmy sobie, 5000 białoskórych i 6000 czarnoskórych, tak? Czyli jest przewaga. Ktoś powie, że no dobra, ale ta przewaga nie jest jakaś duża, tak? No możemy, no jest 40%, tutaj jest 30%, tak? Tam potem są jeszcze niesprawdzone przypadki. Teraz już nawet możemy wziąć sobie i zobaczcie teraz. Już widzicie, że tutaj jest większa ilość czarnych, jeżeli chodzi o to przestępstwo, tak? W innych jest podobnie, to już tutaj nie będę pokazywał tych tabelek. Także tutaj jest druga tabelka, która pokazuje nam, czy ci biali, bo może być tak, nie, że jest załóżmy więcej tam przestępstw powodowanych przez czarnych, tak? No to może się zgadzać, tak? Ale zobaczmy, tutaj mamy kolejną tabelkę, tak, ofiary, tak? Czyli białe ofiary przez białych, no, zamachowców, tak jakby, tak? I jest widać, że biali na białych generalnie bardziej i czarni na czarnych, tak? Czyli po prostu nie ma tutaj czegoś takiego, że to więcej załóżmy białych zabija czarnych i tak dalej. Także rozumiecie, o co chodzi. No i tutaj zobaczcie. I mamy teraz tak, mamy tutaj 40% do 30%. No dobra, może nie jest to jakaś wielka różnica. Możemy dodać, no już załóżmy teraz hipotetycznie, że te wszystkie osoby, które są nieznane, tak, czyli te 29% dodamy sobie tutaj naszego, to wychodzi nam, podciągnijmy 60%, tak, czyli mamy 40% czarni, 60% biali. I teraz ktoś powie, że no dobra, w takiej sytuacji to białych jest więcej. Tylko że, uwaga, sprawdźmy sobie kolejną rzecz. No i sprawdźmy sobie teraz, ile jest takich czarnych w tych Stanach. W Stanach jest 13% populacji to są czarni. I teraz to 13% powoduje 40% zabójstw, tak? Czy to nie jest podstawa do tego, żeby policjanci mieli większą chęć przeszukania takiej osoby, która jest czarna? No dla mnie to jest dość logiczne, tak, że policjanci narażają życie, tak? Jeżeli mają wgląd w te statystyki, tak? Ja tutaj wziąłem te z 2018, bo 2018 są w pełni udokumentowane i w pełni pokazane, tak? 2019 jeszcze nie jest upubliczniony.
Ale tak, no policjanci mają pewnie do jeszcze nowszych danych dostęp i oni wiedzą, na jakiej zasadzie to działa. Dla tych, co nie wiedzą, policja przy teście na policja, strażak czy ratownik medyczny mają testy psychologiczne, tak? I jedno z pytań brzmi, czy jeżeli jest osoba w potrzebie, ale możesz zginąć, to jej pomożesz. I prawidłowa odpowiedź na to jest nie, bo bez sensu jest, żeby wyszkolony ratownik umierał dla jakiejś jednej osoby, bo ten ratownik może uratować jeszcze tam ileś tam ileś osób, tak? I nie ma tutaj miejsca na bohaterstwo, tylko trzeba po prostu wziąć pod uwagę tą zwykłą kalkulację, tak? Taką suchą kalkulację, czy to się opłaca. Jeżeli mamy takie statystyki, to ja na miejscu policjanta zdecydowanie częściej bym sprawdzał. Nie chodzi mi tutaj już o to, że to mam coś do tej rasy, tak? Tylko znam statystyki, wiem, jak one wyglądają, wiem, że większe niebezpieczeństwo statystycznie wynika z tego, że tak to wygląda. No i tutaj właśnie mi się to bardzo nie podoba w tym filmiku H3, bo no nie wiem, no nie powinien tak mówić, tak? Szczególnie, że ma tak dużo wyświetleń, tak dużą platformę i nie wiem, też te same protesty mnie jak chcą sobie protestować, niech sobie protestują, tak? Równe prawa mają tak naprawdę, bo nikt mi nie powie, że gdzieś tam w tej konstytucji, może czegoś nie wiem, tak? Że gdzieś tam w tej konstytucji po prostu wynika, że gdzieś tam w tej konstytucji jest napisane, że o, czarny nie może zrobić tego, bo jest czarny. Nie wierzę, że coś takiego jest, bo to zaraz, zaraz byłyby spore zamieszki. To, że załóżmy jakieś tam prawa nie są przestrzegane względem czarnych, to jest po prostu przestępstwo, tak? Powinny być przestrzegane, także jeżeli ktoś tego nie podchodzi, nie trzyma się tego, to jest to przestępstwo. I to jest moim zdaniem tyle w temacie, tak? Jeżeli czują się jakoś szkalowani, no to mogą sobie protestować, tak? Ale protest polegający na tym, żeby włamywać się do sklepów i demolować i okradać sklepy, no kto na to? No przecież to jest tak głupi pomysł, to jest po prostu robienie jeszcze większego problemu. I moim zdaniem, moim skromnym, osobistym zdaniem, oni powinni po prostu spojrzeć całościowo na swoje społeczeństwo i zacząć sami nad tym pracować, żeby było w tej grupie etnicznej mniej jakichś tam przestępstw i tak dalej, tak? Bo Zrzucać winę na cały świat i na to, że to tak samo mamy właśnie przykład z terrorystami, tak? Że może się pojawić jakiś Arab, który gdzieś tam pójdzie, wybuchnie i dlatego oni są częściej sprawdzani, tak? No bo jest to logiczne, tak? Bo może pójść, stworzyć zagrożenie. I tutaj na mniejszą skalę, ale o podobnym charakterze jest to w przypadku czarnych. I dlatego moim zdaniem oni powinni po prostu wziąć się za siebie, patrzeć to, co oni robią, jak wygląda ich społeczeństwo, jak wygląda ich grupa etniczna i powinni próbować to jakoś naprawić, tak? Przestać robić tyle przestępstw. Ja wiem, że to nie jest proste, tak? To wynika, to jest skomplikowana sprawa, to jest łatwo powiedzieć, że bo niech się wezmą za siebie i będzie wszystko dobrze. To jest skomplikowane, ja mam świadomość, ale niech nie mają pretensji do świata, że no tak jest, tak? Także ode mnie to będzie tyle i mam nadzieję, że wyszło to z sensem. Jeszcze będę składał, to zobaczymy. Najwyżej po prostu nagram drugi albo tego nie wrzucę, tak? Bo mam taką możliwość przy nagrywaniu filmiku, dlatego nie robię tego na przykład na streamie. Na streamie to możemy się pośmiać z takich rzeczy jak ostatnio, jak New Warriors, tak? A tutaj chciałem właśnie zrobić taki oddzielny, w miarę przemyślany ten materiał, w miarę merytoryczny. Także zobaczymy, jak to wyjdzie, tak? Ja sobie to teraz będę składał, zobaczymy. I cóż, no nie wiem, no dajcie znać, co wy o tym sądzicie, jak to z waszej perspektywy wygląda. I cóż, i żegnamy się. Także do następnego. Cześć.